Pierwszą dyscypliną będzie walka o stołki. Zapraszamy stołki na scenę. Wchodzimy w kółeczko. Znamy to, znamy to. Walka o stołki. Muzyka robi stop. O, i, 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 i niestety, niestety ktoś odpadnie. Na tym będzie polegać zabawa. Asystentka podaje prezesowi dokument do podpisania, karteczkę. Tak, prezes bierze karteczkę. Następnie asystentka przybiera pozycję asystującą, czyli na swoich twardych plecach jest podporą dla swojego prezesa. Prezes podpisuje, podpisuje karteczkę i w tym momencie nachodzi go refleksja, to chyba jednak był błąd. Mnie karteczkę w dłoni, w jednej dłoni. I co robi z tą karteczką? Oczywiście, jak przystało na każdego prezesa, trafia w sedno. Zapraszamy na scenę szczeble kariery. <laughs> Zapraszamy na scenę. Tak. Pierwsze pytanie. Jaka afera na bankiecie u premiera stała się początkiem kariery Nikodema Dyzmy? A. Czy była to afera sałatkowa? Czy była to afera podsłuchowa? Czy była to afera kolejowa? No jeszcze jeden stopień na szczeblach kariery. Brawa dla pana prezesa, brawa, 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 brawa dla pana, dla pana prezesa. I ostatnia główna nagroda, proszę państwa, to jest dwuosobowe zaproszenie na premierę, która odbędzie się dziewiętnastego stycznia na scenie w C I K u. E, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, proszę państwa, to jest urocza kolacja we dwoje w restauracji pod samowarem, w hotelu, w hotelu Dyplomat.